Jezus strasznie się kurzy.
Bo ludzie grzeszą, to się na nim osadza.
Taki święty jesteś, co? Zapraszam do spowiedzi, żartownisiu. Zobaczymy, co masz na swoim sumieniu.
Naszym orężem jest nasza wiara.
Jesteśmy ostatnią twierdzą, stary.
Inflacja.
Co tu się odwaliło?
To niesprawiedliwe!
Życie jest niesprawiedliwe.
To nie szaleństwo, to nie żaden dramat. Idziemy w dobrą stronę, działamy dla Pana.
Te pieniądze muszą trafić do osób, które ich potrzebują.
No totalnie. Tylko jak?
Nie mówimy o tym nikomu.
To co, może tutaj?
Ja bym dał trochę niżej.
To jest sprawiedliwe.
Przejrzę to i zrobię listę potrzebujących. A co jeśli ktoś nas złapie?
Jezus się dał zabić za nieznajomych, a ja nie mam się przyznać za ziomków?
Co może pójść nie tak? Działamy. Bóg jest po naszej stronie.
Kradzież to grzech.
Wiem. Ale czy ksiądz to wie? Staram się! A ty jesteś niesprawiedliwa jak wszyscy!
Ja nie przyszedłem do spowiedzi, tylko po pomoc.
Serio?
Bycie dobrym nie jest łatwe, tak?
No tak.
No, Pan Jezus był i zobacz, jak skończył. Czy my robimy dobrze?